Cześć, jesteśmy w San Antonio i wybieramy się na burgera do firmy o nazwie Hat Creek Burgers Company. Widzieliśmy na zdjęciach, że wyglądają całkiem spoko, nie są one drogie, dlatego nie spodziewamy się tutaj żadnych szałów, ale może być ok. Mam nadzieję, że też będą serwować jeszcze śniadania, bo mam ochotę na jakiegoś burgera może z jajkiem. Tak wygląda menu. Zaskakująco szybko dostaliśmy nasze zamówienie, ja tylko sprawdziłem, czy nie ma w środku cebuli. Burger jest trochę mniejszy, nie jest jakiś malutki, ale jest trochę mniejszy, niż się spodziewałem. Wygląda apetycznie, to na pewno. Zanim wspomnę o smaku, pokażę, jak wygląda. I jest on zrobiony na tak trochę well done. Jest przepyszny. Tak dobrego burgera dawno nie jadłem. Jest on dosyć drogi, bo wydaje mi się, że on kosztował 10 dolarów, czyli trochę dużo jak na jego rozmiar, ale jest pyszny. Jest naprawdę jeden ze smaczniejszych burgerów, jakie jadłem w ostatnim czasie. Wart swojej ceny.
Moja kanapka prezentuje się następująco. Jest to burger, tylko nie w typowej bułce burgerowej, tylko jest to bardziej taki jakby tost. To się nazywa po angielsku sourdough. To mi się wydaje, że to jest taki jakby bardziej zbliżone do normalnego chleba. Moja kanapka kosztuje 6 dolarów. Nie jest ona zbyt duża, ale smak tego mięsa, Wiktor miał rację, jest niesamowity. Jest mega.
Do tego zamówiliśmy, miały to być frytki w cheddarze, czyli serze cheddar, jak i bekonie. Bekon wygląda nieźle, zrobiony idealnie. Tylko nie mieli frytek i się spytali, czy mogą być tater tots. Tater tots to są takie troszkę małe jakby placki ziemniaczane, można tak powiedzieć, może nie do końca, coś takiego. Smaczne to jest, bo jest bardzo dużo bekonu, ale wydaje mi się, że z frytkami byłoby to lepsze. Jest to wciąż ok. Czuć, że jest dużo tłuszczu, ale w tater tots zawsze czuć tłuszcz. Sera tu jest bardzo dużo. Myślałem, że tylko będzie na górze, ale on jest wszędzie, na dole. Oni chyba kilka razy kładą lub leją ser. Duży plus. Bardzo będzie syte chyba. Ania jadła ode mnie tater totsy i się w miarę najadła, więc ja jej pomagam zjeść jej sourdough burger.
Całkiem smaczny po wyciągnięciu cebuli, ale też nie jest on duży. On kosztował 6 dolarów, nie wiem, czy wspominaliśmy, ale naprawdę smaczny.
Ja zamówiłam oczywiście jeszcze shake'a. Jak zobaczyłam nazwę Dirt Worm, to już w ogóle przykuł moją uwagę. Wyobrażałam sobie, że trochę będzie inaczej wyglądać, że te tam żelki będą pływać jakoś w tym shake'u. No ale też jest okej, próbujemy. Są to ogólnie lody waniliowe wymieszane z czekoladą, ciastkami Oreo i jak widać żelkami w kształcie robaków. Dirt Worm oznacza dżdżownicę. Ogólnie jest smaczny, ale niestety, no jak widać, rozmiar jest bardziej mini shake'a, jeżeli chodzi o rozmiary shake'ów w Stanach, ale jest całkiem smaczny.
A Ania zamówiła rozmiar regular, czyli zwykły, standardowy, a nie żaden mini. Wszystko zjedliśmy, ja nie dojadłem się do końca, chociaż muszę przyznać, że te tater tots były całkiem, całkiem syte. Jedzenie jest smaczne, to trzeba przyznać, ale też jest bardzo drogie. Za całość zapłaciliśmy 29 dolarów, co jednak idzie w parze z jakością, przynajmniej jeśli chodzi o smak. Nie mam pewności, czy jest to organiczna wołowina, zaraz to chyba sprawdzę i dorzucę w opisie, czy jest, czy nie jest, bo w wielu droższych fast foodach serwują wołowinę, która jest wyłącznie z krów, które jadły tylko, same się pasły, jadły tylko trawkę i nie dostawały żadnych antybiotyków. Może to też jest tak, może nie, może to jest spowodowane tym smakiem, na pewno było smaczne, jak już się powtarzam. Osoby, które nas śledzą na Instagramie, jak i na Facebooku, widziały, co jedliśmy już w listopadzie, dlatego jak chcecie śledzić nasze przygody na bieżąco, co się dzieje, co jemy, co zwiedzamy oraz rzeczy, które nie trafiają na filmy, to zapraszamy na fanpage na Instagramie, jak i na Facebooku o nazwie Kaszub w Kalifornii. A jeśli film Wam się podobał, to jak zwykle łapka w górę, motywuje nas to do kolejnego nagrywania i cześć! Właśnie sprawdziłem na ich stronie internetowej i nic nie jest napisane, czy to jest organiczne mięso, także podejrzewam, że nie, bo takimi rzeczami się chwali. Natomiast czym się chwalą, to to, że nie jest to mięso. Bye! Have a great day! Chwalą się tym, że mięso nie jest nigdy mrożone.